Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kurs Tarota, Arkana Wielkie dla początkujących. Kurs Tarota ma na celu podpowiedzieć Wam, jak pracować z kartami, pozytyw, negatyw danej karty. Również karty dnia chciałam Wam przedstawić, jak je interpretować, bo w nauce Tarota to nie tylko nauka znaczeń kart, ale również trzeba nauczyć się stawiać pytania. To też zrobić sobie mapę znaczeń. Co, czym jest dnia? Dobrze, na przykład wyciągniemy głupca. Karta głupca bardzo często B H P Tarota. Każdy tarocista winien takie B H P posiadać i a, warto, aby trzymał się go skrupulatnie. Pytanie. To pytanie to, czy tarot krzywdzi. Możemy realizować swoją pasję, pracując z ludźmi, otrzymując w zamian wiele dobra. Również jest opinia taka, że ten, kto zajmuje się tarotem, musi liczyć na to, że będzie musiał poświęcić jakąś sferę. Jeżeli chodzi o kwestię tasowania kart, to jak tasujesz karty, wyciągać karty prawą, lewą ręką, jak oczyszczać karty.
Jak teraz tak, ja
Gdy rozwoju Wam życzę, spełnienia pragnień i nie bójcie się próbować. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.